Witam serdecznie. Nowe piloty firmy NICE, piloty dwukierunkowe, czyli piloty, które pokażą nam, w jakim położeniu znajduje się nasza brama, czy jest otwarta, czy zamknięta, czy porusza się. Czyli przyciskamy przycisk i potem przycisk, którym otwieramy naszą bramę. No i pilot pokazuje nam, jaki jest status bramy. Brama zamyka się, czyli jest w czasie pracy, kolor pomarańczowy. Przyciskamy kolejny raz, kolor czerwony, czyli brama jest zamknięta. No i kolor zielony nam pozostaje jeszcze, który pokazuje nam, że brama jest otwarta. No i teraz brama jest całkowicie otwarta i jest kolor zielony. No cóż, fajny gadżet, super sprawa. Leżymy sobie w łóżeczku i sprawdzamy, w jakiej pozycji jest nasza brama. No to tyle. Pozdrawiam.